Cześć kochani, Rolly z tej strony, portal SEGA-SKY Was wita ponownie. Dzisiaj będziemy troszkę wyjątkowo szybko, odskocznie zrobimy od, oczywiście, kultowego już i naprawdę świetnego projektu Atomiswave. Będziemy sobie grać w... i też chciałem Wam pokazać pokrótce chociaż mój taki mały miks. Tam wcześniej też go nagrywałem, ale był bardzo słabej jakości. Tylko dokupiłem troszkę lepszą kartę, jeżeli chodzi o nagrywanie obrazu i mam nadzieję, że będziecie przede wszystkim lepiej to słyszeć i lepiej przede wszystkim widzieć. A będziemy sobie grali w Karous, czyli świetny, mroczny szamp, shooter, jak to tam woli. Oczywiście tutaj ja, Rolly, Rafa Gam, osoby, które zajęły się też tłumaczeniem i jedziemy z tym koksem. Jak widzicie, tłumaczenie działa świetnie, ale nie o nim będzie gra. I też nie o dziewczynie, która zabija demony i w mechanicznym kruku sobie z nimi radzi, a o muzyce, którą y, nawet przy dwóch kawałkach lekko zremiksowałem, więc mogę powiedzieć, że tutaj są de facto to moje utwory. Zaczynamy. I to jest właśnie jeden z tych pierwszych. Tak, te kruki to moja wersja. Nie wiem, czy wam się podoba, ale no chciałem to dopasować do gry. No muszę się pochwalić. Coś mi wyszło.
Mam nadzieję, że wam się podoba. Utwór jest dość krótki, ale tak myśl, wydaje mi się, że go dość doskonale dopasowałem teraz do następnego, że wyszło to naprawdę spoko. I te kruki podobają mi się, które tam dodałem. Gdzieś tam znalazłem jakiegoś sampla. Miło. Dobra, jedziemy. Tutaj też te kruki w tle, to też tak, żeby to pasowało. I tu już kawałek przygotowany przez zespół, który znajdziecie w playliście poniżej pod filmem. <laughs> Weźmiemy sobie ten tryb pierwszy, żeby troszkę więcej tej muzyki pokazać. Chyba mi S M S przyszedł. Jedziemy dalej ze ścieżką dźwiękową zremiksowaną. Powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony z tego projektu, bo naprawdę ekstra udało mi się to dopasować do samego klimatu gry. Właśnie Karous. No i tłumaczenie też jest profesjonalne. To dzięki, skromnie mówiąc, mojej pracy. No i oczywiście Rafa Gam, który zawsze mi pomaga we wszystkich moich projektach i on jest tutaj głównym tłumaczem wszystkich tekstów z języka japońskiego. A ja już resztę, czyli wykonawstwo, grafika, hacking i tak dalej. Ale skrypt jest najważniejszy, bo to dzięki niemu mogę to wszystko później umieścić w grze. No i jedziemy. Jedziemy z tym koksem, kochani. Pamiętajcie, wszyscy, cała playlista jest w opisie filmu, więc możecie sobie też te piosenki, kawałki znaleźć. No z wyjątkiem oczywiście tego kawałka, który przygotowałem wam ja, bo jego nie znajdziecie, ale on jest dość krótki na internecie. A dosyć, dosyć gadania, skupmy się na muzyce.
No i mamy wersję już aktualnie lepszą naszej postaci, czyli będą kombosy. No i czas na bossa. Naprawdę świetnie to wyszło, świetnie się zremiksowało.
Welcome to the future. Music dot com.
No, naładuje mi się D F S? To nie. Zostawiłem go specjalnie na koniec. Hmm. Jeśli chodzi o gatunek, oczywiście taki mroczny drum and bass tutaj doskonale się sprawdza. Jest moc. No i czas na drugi etap. Czas na kolejny kawałek, który też napędza. Miazga!
Te elementy R P G owe są po prostu też tutaj świetne, jeżeli chodzi o tę serię. Milestone tutaj doskonale rozbudowało ten system, no po prostu mega mi się podoba. Jeśli chodzi o shootery Dreamcastowe, ogólnie shootery, jest to naprawdę pierwsza liga strzelanki. Nie zdążyłem. I znowu ten kawałek świetnie dopasowany jest do bossa. Angler sześć.
World Music dot com.
I żegnamy. Ale pamiętajcie, to jest tryb easy. Jeszcze nie, kawałki nie są energetyczne. Naprawdę. Samo tłumaczenie to już dużo o tym napisałem, dużo o tym powiedziałem, więc... O, to też będzie dobry kawałek, kochani. Nie męczę was moim głosem.
O, Subboss. Fatboy Slim. Uhuhu. Grafika jest taka zadyma, ledwo co wyrabia. Kurde, no normalnie ile ich jest? Nie przepuszczę!
Du, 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 du. O, pierwsza skucha.
Welcome to the future. Lifted music dot com.
Chodź tu, dziadu. Pamiętam, ile fajnej roboty było też przy tłumaczeniu tych elementów, które znajdują się na bossach. Tam jest Purify. A na, na, a na dole macie Sword of the... Dziękujemy za grę. To był poziom prosty. Kontynuuj w normal mode. No i to tyle. siedemnaście minut świetnego remiksu. Mam nadzieję, że wam się podoba. To na tyle, kochani. W takim razie bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście grając ze mną, w sumie można powiedzieć, tą wersję zremiksowaną Karous. To łapy aż same kleją się do gry, naprawdę gra się świetnie. Ta muzyka aż napędza do strzelania, naprawdę. Mam nadzieję, że z chęcią ściągniecie ten plik, który też znajduje się w opisie filmu, znajduje się na naszym forum, znajduje się na naszej stronie. W dziale Room Hacking Translation jest taki dział, gdzie sobie kliknijcie, klikniecie, przepraszam, nie mogę się wysłowić, klikniecie w dział właśnie Dreamcastowy, tam też znajdziecie wszystkie moje projekty tłumaczenia, haki i tego rodzaju modyfikacje. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam Was bardzo Rolly i pamiętajcie o subskryp- subskrypcji kanałów YouTube'owych, twitterowych, no i oczywiście komentarzach i łapkach w górę. Na razie, hej!